Słuchajcie, mordeczki, na szybko chciałbym wyjaśnić a, tych wiadomości dużo i tam w ogóle przeklinacie na niego. A, niepotrzebny, w porządku gość. A, chodzi o to, że no ciężko jest a, być prokuratorem, donosicielem w momencie, kiedy mówi się o czymś, co miało miejsce i, i co wszyscy widzieli tak naprawdę, cała hala, a kilka milionów ludźmi, ludzi na YouTubie, a przed telewizorami. A, ale to mniejsza z tym. Ogólnie moja wypowiedź jest to trochę sprefabrykowana i ogólnie ja też niepotrzebnie się rozwodziłem a, na ten temat i gdzieś tam rozkładałem tą całą sytuację na czynniki pierwsze, gdzie użyłem słów, których mogłem po prostu nie używać. No, a że się stało tak, jak się stało, no to a, tak jak wam, wam mówię, no ja mam wyjebane, na to reagował nie będę.